Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu karty dnia na czwartek. Dzisiaj czytamy sobie kartę podstawową. Pierwszy będzie baran. Dla barana cesarzowa, taka do góry nogami. No i ta cesarzowa, słuchajcie, no to jest to właśnie taki dzień, kiedy możemy otrzymać, dostać coś, na co nie pracowaliśmy. Cesarzowej bardzo, bardzo dużo się należy, nie? Cesarzowa to jest taka wyjątkowa osoba. No i Wy sobie w przestrzeni takiej cesarzowej będziecie właśnie działać tego dnia. Oczywiście może być to też spotkanie z jakąś taką cesarzową z Waszej rodziny, tak? Czyli z taką jakąś mentorką rodu na przykład. No ale karta cesarzowej mówi też o tym, że być może, że jest dobry czas na to, żeby zacząć działać, tak? Żeby podjąć jakieś działanie, <clears throat> że tego dnia mogą się rodzić jakieś Twoje marzenia na przykład. No przy tej karcie też mówimy, że czego tkniemy, to nam się rozmnoży. No i ta karta tej cesarzowej jest też właśnie kartą płodności. To są też takie kreatywne projekty, które gdzieś tam mamy w głowie. No i prawdopodobnie właśnie tego dnia, jeżeli idziemy tą drogą, to powinny one się zakończyć sukcesem. To jest karta obfitości, to jest karta dostatku, no nie? No tutaj ta cesarzowa symbolizuje taki kwiat, prawda? Który też trochę wabi, no, żeby po prostu tutaj zostawić po sobie jakieś nasionka, prawda? Żeby potem się znowu wszystko rozwijało. Także może być to bardzo ciekawy dzień. Przy cesarzowej też lubimy się upiększać, dobrze wyglądać. Czasem jest to dzień zbiorów też. Zbieramy na przykład, nie wiem, to, co też tam wcześniej już pielęgnowaliśmy, więc też tak może być. No, myślę, że przy cesarzowej to będzie dobry dzień. No to jeszcze mam takie motto dzisiaj dla Was. Bezinteresowna dobroć i przyjaźń mają swoją historię. Tworzy ją zwyczajny, prosty człowiek. Pięknie witam teraz wszystkie byczki. A dla byczka 9 mieczy.
No to często jest to taki dzień, kiedy my się czegoś obawiamy, mamy jakieś lęki, obawy na przyszłość najczęściej tak się dzieje. No i tutaj to jest też czasem taki dzień, kiedy no, niezbyt dobrze śpimy albo na przykład, nie wiem, no, jakieś nasze problemy będą nam przeszkadzały w tym śnie. To jest też taki dzień, kiedy oczekujemy najgorszego, prawda? Bardzo często ten lęk jest bezpodstawny, czyli on może nad nami taki jakby zapanować. Więc nie pozwalajmy, aby te zmartwienia urosły do rozmiarów nieprawdopodobnych, tak, do tej danej sytuacji, która się po prostu dzieje. Czyli dobrze byłoby skupić myśli nie na tym, czego się boimy, lękamy, tylko skupić myśli na czymś zupełnie, zupełnie innym. Bywało już też tak przy tej karcie, że mieliśmy bóle gardła, bo nie mogliśmy czegoś wypowiedzieć, no i potem boli nas gardło. No i jeszcze mam takie motto dla Was. Niepoważna miłość widzi wszędzie poważne błędy. Pięknie witam teraz wszystkie bliźnięta. Dla Was, kochani, karta świata. No a karta świata to ona nam symbolizuje radość, szczęście i zadowolenie, a korzystanie też z nowości tego świata. Świat nas wzywa do życia po prostu, tak? To jest takie otwarcie takiego okna na świat albo przekroczenie takiej bramy czegoś nowego. Ta karta wróży nam sukces, jakieś takie osiągnięcia, ale to jest, nie chodzi tutaj, słuchajcie, o jakąś ciężką pracę, tylko chodzi o to, że coś nam się podoba, coś nam smakuje, spróbowaliśmy czegoś nowego. To jest też taka swoboda, jeżeli chodzi o realizowanie marzeń, pragnień. No i z tej karty też płynie taka rada, żebyśmy byli dumni z siebie, z tego, co nam się udało, z tego, co na przykład na co odważyliśmy się, prawda, to jesteśmy tutaj dumni z siebie. No i ta karta niesie nowości, czyli nowe znajomości, nowe różne takie jakieś możliwości kontaktowania się też z innymi osobami poprzez to okienko, tak? Czyli czasem jest to też i internet, no nie? Więc tutaj też możemy w tym kierunku działać, jeżeli chodzi o internet, ale możemy też się i z kimś nowym kontaktować. Jeżeli ktoś będzie, nie wiem, próbował nowych potraw, wąchał nowe perfumy, których nigdy jeszcze nie wąchał wcześniej, co by tam nowego nie było, to właśnie za tym kryje się karta świata. No i mam dla Was jeszcze takie motto dzisiaj. Kwiaty cenimy za piękno, człowieka cenimy za dobroć.
Pięknie witam teraz, kochani, wszystkie raczki teraz witam. A dla raczka karta sprawiedliwości. No, karta sprawiedliwości bardzo często przynosi nam jakieś pisma urzędowe. Albo jest to podpisanie czegoś, jakieś umowy, ktoś nas o czymś ważnym informuje, to są różne formalności takie. Możemy zmieniać coś w umowie, podpisywać jakąś umowę, zrywać jakąś umowę, nie? Tutaj chodzi o to, że jedni mogą być zadowoleni z tej sprawiedliwości, która panuje na tym świecie, a inni powiedzą, nie, to jest niesprawiedliwe, tak nie powinno być, wiecie, no to już potem zależy, jak do tego podchodzimy, tak? Chodzi tutaj o to, żeby tego dnia być bezstronnym i obiektywnym przede wszystkim. No ale też i wierzymy, powiedziałabym, bronimy po prostu tego, w co wierzymy. No i też te sytuacje, które się dzieją, albo ten list, który dostaliśmy z tego urzędu, no to staramy się go obejrzeć z każdej strony, prawda? Wszystko tam przeczytać i dostrzec też wszystkie za i przeciw tej informacji, która do nas przyszła, bo to czasem też i tak bywa. No i karta też oczywiście zachęca do tego, żeby postępować sprawiedliwie, prawda? A w relacjach też możemy chcieć się z kimś dogadać, wytłumaczyć coś, a być może, że i zerwać jakąś znajomość. No i jeszcze mam dla Was takie motto. Chcesz założyć maskę? Okej, ale nie zmieniaj twarzy jak koszulki. Serdecznie witam teraz wszystkie lwy. A dla lwa mamy króla kielichów. No i może być to kontakt właśnie z taką osobą typu król kielichów, więc będzie to prawdopodobnie mężczyzna, ale czytamy ogólnie, to może być i kobieta. No ale tutaj chodzi o to, że jest to ktoś, kto jest taką osobą godną zaufania. To jest ktoś, kto postępuje honorowo, jest oddany jakiejś sprawie, bardzo ostrożnie postępuje też. Jest to ktoś, komu możemy całkowicie zaufać, albo jesteśmy tego dnia w takiej bezpiecznej sytuacji, albo ktoś nad nami otwiera taki parasol ochronny, prawda? Ta karta też symbolizuje takie stałe związki, gdzie się komunikujemy z osobami tak prawdziwie, tak? Opowiadamy sobie tam różne sytuacje, chcemy się komuś wygadać, czy nam się ktoś chce wygadać, to może być jakiś terapeuta też w tej karcie.
To jest ktoś, kto jest pełen dobroci na przykład. Także może być to taki dzień, kiedy dążymy właśnie do takiego stworzenia wokół siebie takiej przestrzeni, w której się dobrze czujemy. I to albo jest kontakt z taką osobą, albo my się tak zachowujemy w stosunku do kogoś, no albo chcemy, żeby ta przestrzeń wokół nas była właśnie taka, więc będziemy w tym kierunku działać. Jeszcze mam dla Was motto. Życie jest zbyt krótkie, a świat za mały na to, by czynić zeń pole bitwy. Pięknie witam teraz wszystkie panny. A dla Was, kochani, 5 buław. No, 5 buław to trochę takie zamieszanko może być tego dnia, nie? To mogą być takie różne rywalizacje, współzawodnictwo, ktoś tam komuś chce coś udowodnić, konflikty to są różnego rodzaju, ja mam takie zdanie, ty masz takie zdanie. <clears throat> No i tu mogą się te sytuacje wydawać czasem bardzo dramatyczne. Natomiast nie musimy też w to wchodzić, prawda? Oczywiście, jeżeli ja myślę tak, a ty myślisz inaczej, to ja mam swój świat, a ty masz swój świat, więc ja tutaj nie muszę też komuś na siłę udowadniać, że mój świat musi być twoim światem, prawda? Ale zachowajmy swoje zdanie i nie wchodźmy w konflikty, no nie? Bo jeżeli się damy wciągnąć w jakieś takie awantury, konflikty, albo że ktoś ma odmienne zdanie i tam będziemy sobie tłumaczyć, kto ma rację, no to bardzo dużo energii stracimy, nie? Także tu trzeba uważać tego dnia, żeby się nie dać tam wciągnąć w jakieś konflikty. Natomiast też taka bitwa, walka może być w nas i to jest wtedy podwyższona temperatura, alergie różnego rodzaju, stany zapalne w organizmie, no i tam się może trochę mielić. No ale mam jeszcze dla Was dzisiaj motto. Zaśnięcie przed telewizorem jest czasem najlepszą pochwałą dla programu. Pięknie witam teraz wszystkie wagi. Co my mamy dla wagi? Dla wagi mamy 3 monety i jest to dzień pracy i współpracy. No to na tym by można było tak naprawdę zakończyć tę całą rozmowę. Bo tutaj chodzi o to, żeby wykonać zlecenia, które dostaliśmy, żeby dać komuś jakieś zlecenia, jeżeli nie potrafimy czegoś wykonać. Robimy to, co kochamy, albo oddajemy właśnie <clears throat> jakieś zlecenie temu komuś, kto coś potrafi robić dobrze, bo robi to, bo to kocha, no nie? Czyli możemy też szukać i specjalisty po prostu. To jest też taki dzień, kiedy możemy sobie wyrabiać swoją markę, możemy być bardzo kreatywni.
No i też rozwijamy swój talent, tak? Jeżeli byśmy tutaj na przykład działali w tej przestrzeni, że wykonujemy coś, co lubimy, ale jeszcze mamy ku temu talent. Dobra reputacja też jest przy tej karcie, czyli możecie ktoś i w pracy pochwalić na przykład, no nie? Także tutaj bardziej idziemy w stronę współpracy z innymi osobami i tu chodzi o pracę i współpracę. No to jeszcze mam dla Was takie motto. Kwiaty mają urzekać swym pięknem, zaś ludzie dobrocią. Serdecznie witam teraz wszystkie skorpiony. Dla skorpiona na czwartek. As kielichów. Może być to bardzo fajny dzień. As kielichów często przynosi nam takie różnego rodzaju nowiny, ale one są miłe, one są takie przyjemne dla nas. To są takie też bardzo miłe doświadczenia emocjonalne albo uczuciowe na przykład. Może być to taki dzień, kiedy jesteśmy zafascynowani drugą osobą, bo to też jest związane z miłością romantyczną, ze związkiem romantycznym, ale też i głęboka przyjaźń do kogoś na przykład może się pojawić, czy z tą osobą będziemy się kontaktować, którą lubimy. No i też czasem jest to tak, że no w tym kielichu tutaj, słuchajcie, będzie coś, co my lubimy, tak? Czyli możemy sobie tam na przykład, nie wiem, włożyć do tego kielicha coś, co lubimy robić, czyli lubisz malować, no to będziesz się tym zajmował. Nie wiem, lubisz jakieś filmy, no to będziesz sobie je oglądał. Lubisz na przykład lody czekoladowe, to tam sobie lody czekoladowe włożysz, tak? Będziesz się napawał tym smakiem i będziesz się dobrze czuł, jeżeli Ci to służy oczywiście. No więc tutaj wiecie, różnie to może być, ale chodzi o to, żeby było fajnie, było miło, żeby było pięknie uczuciowo. Natomiast jeżeli komuś ten kielich trafi się odwrócony, no to wtedy będzie za dużo emocji i może być też bardzo dużo złości po prostu, nie? Także może się i tak zdarzyć. No a jeszcze mam dla Was motto. Kto zniewala ducha, niszczy korzenie życia. Wówczas myśli i uczucia ulegają zwyrodnieniu i wnętrze człowieka ginie. No, takie motto.
Serdecznie witam teraz wszystkie strzelce. A co ja mam dla strzelca? A dla strzelca mam 8 mieczy. No to taki dzień, kiedy jesteśmy trochę zablokowani. Trudno jest nam zrobić krok do przodu i to jest dzień trudnych decyzji, bo nie wiem, czy mam postąpić tak, czy mam postąpić inaczej, czy może niczego, może lepiej w ogóle niczego nie zrobię i zostanę w tym, w czym jestem. To jest taka iluzja utknięcia w pułapce, <clears throat> brak pewności siebie, dlatego że właśnie odczuwamy jakąś taką bezradność. I to jest też lęk przed podjęciem działania. I najlepiej byłoby przy tej karcie wziąć odpowiedzialność za swoje życie, prawda? Czyli tutaj, no, co tam nie postanowię, będzie to moja decyzja, tak? Czy zrobię ten krok do przodu, czy nie, to będzie to moja decyzja, bo może być tak przy tych 8 mieczach, że my nie robimy tego kroku do przodu, dlatego że się boimy, bo komuś może się to nie podobać, prawda? I też często właśnie to jest dzisiaj taka energia, gdzie my działamy w przestarzałych już programach. No, takich jak kiedyś działały nasze mamy, nasze babcie, ale teraz można już działać trochę inaczej. No i nie wszyscy jesteśmy gotowi na to, żeby zrobić ten krok do przodu. No to z takich głębszych rzeczy. A z takich prostszych rzeczy, słuchajcie, to czasem jest to taki dzień, że tam gdzieś ktoś stanie w korku, nie może się ruszyć, czeka na kogoś, nie może się ruszyć i czeka i takie właśnie też to może być. Nic wielkiego. Jeszcze mam dla Was motto. Nie pragnę być większy niż jestem, żeby nie czynić ludzi mniejszymi niż są. A teraz serdecznie witam wszystkie koziorożce. Wy macie kartę siły i mocy. No i jak się to mówi przy tej karcie, słuchajcie, oby moc była z tobą, tak? Bo to jest taka energia, kiedy najczęściej przechodzimy przez jakieś sytuacje trudniejsze, ale właśnie po to, żeby wyzbyć się jakiegoś lęku, strachu i obawy. I tutaj będziemy przekraczać swoje granice. To bardzo często pokazuje się w taki sposób, że my przekraczamy swoje granice. Ale jeżeli uda nam się te granice przekroczyć, to wtedy uświadamiamy sobie, że jesteśmy silniejsi, aniżeli myśleliśmy wcześniej, że jesteśmy. To jest też czasem takie współczucie, które prowadzi do przebaczenia. I teraz może to być w stosunku do ciebie, prawda? Że na przykład mówisz sobie, dobrze, czegoś tam się boję, boję się do tego podejść, bo kiedyś na przykład w życiu przeżyłam taką traumę i teraz boję się po prostu dalej działać w tej przestrzeni, tak? I tutaj staramy się sobie współczuć i zrozumieć siebie i wtedy, jeżeli to rozpoznajemy, to i to przebaczenie takie, że nie muszę wszystkiego na przykład zrobić na 100%, nie musi mi się w życiu wszystko udać, tak? Jestem człowiekiem, mogę się pomylić, mogę się czegoś bać na przykład. I wtedy, jeżeli sobie tak pomyślimy, to słuchajcie, to już jest to dla nas łatwiejsze, bo wtedy będziemy próbować pokonać te jakieś takie lęki, ale nie będziemy już na siebie albo nie będziemy już na tę sprawę nakładać takiej dużej ważności. I tak samo możemy też współczuć i starać się przebaczyć osobom, które w stosunku do nas nie postępują najlepiej. Na przykład możemy zdać sobie sprawę, że ktoś jest bardzo nieprzyjemny tego dnia i myślimy sobie, bierzemy to stricte do siebie, ale może się okazać, że ta osoba ma jakieś problemy w domu po prostu i przekłada to na ten świat dzisiejszy właśnie, w którym żyje, a ja to tak odbieram. I jeżeli zrozumiemy, że każdy z nas ma jakieś problemy w życiu i stara się przez nie przechodzić, czy ma jakieś lęki, które stara się pokonać, to wtedy możemy to tak jakby głębiej zrozumieć i tym ludziom też wybaczyć, tak, że powiedzieli coś, co nam się na przykład nie spodobało. No więc tak to może być. No to jeszcze mam takie motto dla Was. Niebo zstąpi na ziemię, jeśli będziecie sobie wzajemnie dochowywać wierności i pozwolicie każdemu być sobą. Serdecznie witam teraz wszystkie wagi. Nie wagi, przepraszam, tylko witam teraz serdecznie wszystkie wodniki, co ja to mówię. A dla wodnika, kochani, mamy 6 buław. No a 6 buław to jest to karta zwycięstwa. No i taki dzień, kiedy możemy tutaj, może nam się udać osiągnąć sukces, bo to jest zwycięstwo, to są mądre wybory, to jest też takie, to są takie decyzje, które też przynoszą uznanie w społeczeństwie, karta sukcesu, awansu, nagrody. Czyli no generalnie rzecz biorąc można by krótko powiedzieć, że cieszymy się z tego, co się stało, cieszymy się z tego, co nam się udało ugrać. No a czasem jest też tak, że no, idą za nami inni, prawda? Czyli mamy też jakieś takie osoby, które nam klaszczą na przykład, nie? No więc tak to może być. I jeszcze mam dla Was takie motto. Dla szczęścia człowieka mądrość jest ważniejsza niż wiedza.
Serdecznie witam teraz wszystkie rybki. Dla rybek królowa buław. No i królowa buław jest to dzień wielkiego działania. No i też takiego, słuchajcie, trochę naginania rzeczywistości pod siebie, żeby mi się udało, to będę postępowała tak, a nie inaczej. Jest to taki dzień, kiedy mogę korzystać ze swoich talentów, mogę też działać w kierunku tego, żeby olśnić kogoś swoim wyglądem na przykład, tak? Ale mogę też działać w taki sposób, żeby być osobą bardzo niezależną, wręcz bym powiedziała kontrolującą. No i możemy wszystko, słuchajcie, no, jeżeli uwierzymy w siebie, to tutaj mamy takie poczucie, że dzisiaj właśnie się wszystko spełni i dzisiaj właśnie wszystko nam się uda. No i Ty możesz działać w takiej przestrzeni, ale możesz też taką panią spotkać na swojej drodze. Jeszcze mam dla Was motto. Znajdź czas dla drugiego człowieka i nie spoglądaj na zegarek. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.